Zepsute megafony. Skusiłem się nagrywanie, ale jeszcze pogoda była dobra.
No tak.
Jezus. Jedynka. Słyszałem, że teraz bilet dłużej ważny jest.
A, multiprzejazd?
Ta, że... Tak. To u nas czwartek w praktyce, tam w Łowiczu do dwudziestej, po dwudziestej drugiej tylko Kochanowski chyba. Czy nie, tylko Gałczyński jeszcze. To kupowaliście w promo, super promo czy coś? Bilety?
Yy, nie, my na bilecie dobowym K M-ki.
Aha, a tutaj na Staszica?
A to tutaj oddzielnie był.
Ile, za ile dałeś? A bo tutaj miałeś zniżkę.
Znaczy ja od, od Kutna do Łowicza dziewięć złotych.
To, to jest cena bazowa chyba tam.